Znajdujemy się w Mellifont, najstarsze cysterskie opactwo w Irlandii, założone przez cystersów w tysiąc sto czterdziestym drugim roku. Przed nami budynek lawatarza, lawaterz, czyli umywalnia, to tutaj mnisi myli ręce przed każdym posiłkiem, to stąd również czerpali wodę dla swoich gospodarczych potrzeb. Tutaj odbywały się rytuały religijne, między innymi wycięcie łysiny na czubku głowy mnicha, tak zwanej tonsury. Woda znajdowała się w zbiornikach oraz kamiennych rynnach i spływała do studni pośrodku konstrukcji. Zwrócimy uwagę na piękne zdobienia kapiteli kolumn motywami roślinnymi i pamiętajmy, że jest to przykład architektury romańskiej, która sprowadzona została do Irlandii przez mnichów cysterskich. Więcej na kanale Archeologia Nie z tej Ziemi na YouTube. Zapraszam.